Hej, nie wiem, czy wiecie, ale Hoyo odpaliło specjalny test serwer dla swoich content kreatorów, gdzie mogą testować content, który ma dopiero wejść do gry. Nie minęło długo, a w sieci pojawiła się drama. Jak się okazuje, pomimo tego, że owy serwer jest dostępny do nagrywek, wszelki materiał od content kreatorów musi przejść przez MiHoYo i zostać on zatwierdzony. To oznacza, że na materiały może zostać nałożona cenzura i taki twórca nie będzie mógł swobodnie przedstawić swoich myśli, zwłaszcza tych negatywnych. No bo wiecie, w momencie, gdy content creator pokazuje postać i mówi, że jej wersja free to play niestety jest słaba i trzeba na przykład mieć jej czwarty Eidolon, aby móc wykorzystać pełny potencjał, może sugerować graczom skipnięcie jej, a Hoyo przez co na przykład nie zarobi. A takie cenzurowanie może podkopać też i wiarygodność samych content kreatorów. Co ciekawsze, pomimo tego, że taki zatwierdzony film może pojawić się na platformie YouTube, nie oznacza to, że osoba trzecia może taki film sobie pobrać i go opublikować na przykład u siebie. Osoby nieautoryzowane, które publikują content z publicznie dostępnego test serwera od content kreatorów, mogą otrzymać strajka od Hoyoverse, a content kreatorzy, którzy wypuszczą niezatwierdzony film, mogą stracić status content kreatora. Przyznaję, że cała ta sytuacja jest dziwna, bo wygląda to tak, że Hoyo chce mieć kontrolowane leaki, ale z drugiej strony gatekeepuje informacje podane publicznie i zatwierdzone przez nich samych. Dajcie znać oczywiście, co sądzicie o tej sytuacji. A, i nie zapomnijcie wpaść do mnie na streamy.